Prezydencie, panie! Prezydencie, panie! Prezydencie, głośniej! Prezydencie, panie! Niech pan nie tchórzy!
Szanowni Państwo, odpowiem krótko na pytanie, dlaczego, jeśli ktoś nie wie, dlaczego Związek Nauczycielstwa Polskiego zdecydował się dzisiaj wesprzeć Państwa inicjatywę i jest tutaj obecny. To nie jest jeden powód, proszę Państwa, ale pozwólcie, że wymienię ich kilka. Przede wszystkim jesteśmy z Państwem od samego początku, czyli półtora roku temu, kiedy powstała propozycja likwidacji waszej szkoły, Związek nie wyrażał na to zgody i uważał, że jest to zła decyzja. Od półtora roku mówimy prezydentowi, że nie. Niezliczona ilość spotkań, rozmów, konsultacji, w których y, nigdy nie było woli, aby rozważyć jakąkolwiek inną propozycję. Proponowaliśmy, proszę Państwa, wiedząc i mając na uwadze, mając na uwadze, że y, zajmujecie budynek bardzo ciekawy, intratny y, dla prezydenta, proponowaliśmy, aby całą aby całą szkołę przenieść do innych budynków. Takich budynków w naszym mieście jest wiele. Nie wspomnę już o budynkach, które w tamtym roku zostały opuszczone, ponieważ zostały zlikwidowane gimnazja. Pan prezydent, gdyby tutaj był, pan prezydent, gdyby tutaj był, powiedziałby, że nie ma żadnej likwidacji w Sosnowcu. Proszę Państwa, to jest nieprawda. Nie wiem... No ja mam dużo do powiedzenia, to mi gardło. Proszę Państwa, nieprawdą jest, że nie ma likwidacji szkół. Zadałabym panu prezydentowi jedno pytanie. To jak to się dzieje, nie mając likwidacji, że szkoły giną z mapy oświatowej naszego miasta? To jest pierwszy powód, dlaczego tu jesteśmy. Proszę Państwa, ja rozumiem, że mogliśmy nie przekonać prezydenta argumentami, ale Rada Miasta podjęła mimo tego uchwały. Gdyby te uchwały... No nie wiem właśnie.
Sabotaż.
To choć Gdyby te uchwały były podjęte zgodnie z prawem, może inaczej wyglądałaby nawet ta sytuacja. Proszę Państwa, nasze władze i resort oświatowy i y, wydziały mu podległych nie potrafi nawet podjąć uchwał zgodnych z prawem. Na dowód, na dowód tego, proszę Państwa,